Na pewno słyszałeś już nie raz, że większość spożywanych owoców i warzyw zawiera pestycydy. Według jednych długotrwały kontakt z pestycydami może zwiększać ryzyko wystąpienia wielu groźnych chorób, między innymi nowotworów czy chorób neurologicznych. Inni jednak twierdzą, że tanie agrochemikalia nie są szkodliwe dla zdrowia. Jest wiele mitów na ten temat krążących w internecie, ale faktem jest, że stosowanie pestycydów jest powszechne nawet w żywności ekologicznej z tą różnicą, że pochodzą wtedy one ze źródeł naturalnych. Jednak liczne testy przeprowadzone przez organizacje pozarządowe wykazały przerażająco duże ilości pozostałości agrochemicznych w owocach i warzywach. Jeśli chciałbyś jak najbardziej możliwie uchronić się przed spożyciem tych substancji, ten film jest dla Ciebie. Dziś opowiem Państwu o sposobach na pozbycie się z owoców i warzyw pestycydów. Woda. Według ekspertów pierwszym krokiem w usuwaniu szkodliwych substancji jest zmywanie ich wodą. Prosta czynność przemycia warzyw wodą może usunąć nawet do osiemdziesięciu procent pozostałości pestycydów znajdujących się w skórkach. Jeszcze lepiej zadziała mycie ich lekko osoloną lub gorącą wodą, z tym, że to ostatnie może skutkować pozbyciem produktów cennych wartości odżywczych. Usuń skórki. Jeśli nie wiesz nawet mniej więcej, skąd pochodzi jedzenie, które spożywasz, a może się tak zdarzyć na zakupach czy w podróży, po uprzednim umyciu najlepiej najpierw pozbyć się z nich skórki. Najlepiej jest jeść skórki produktów z upraw organicznych, których pochodzenie znasz. Ocet. Wielu ekspertów poleca mycie owoców i warzyw wodą z odrobiną octu jabłkowego. Do tego celu należy wlać do miski jedną część octu na każde dwie części wody. Namocz owoce lub warzywa w tym roztworze przez piętnaście do trzydziestu minut i opłucz zimną wodą. Wodorowęglan sodu. Niedawne badania opublikowane w amerykańskim tygodniku poświęconym agrokulturze wykazały niezwykłą skuteczność wodorowęglanu sodu w usuwaniu pozostałości po pestycydach. W zaledwie piętnaście minut wodorowęglan sodu, potocznie nazywany sodą oczyszczoną, może usunąć nawet do dziewięćdziesięciu sześciu procent szkodliwych substancji. Jego skuteczność wynika z faktu, że ma on wysoką zdolność alkalizującą, rozkładającą substancje na nieszkodliwe cząsteczki. W celu oczyszczenia większych owoców i warzyw, takich jak jabłka czy bakłażany, warto jest przygotować z sody specjalną pastę. Wymieszaj jedną łyżeczkę sody oczyszczonej z jednakową ilością wody i zmocz produkty. W przypadku mniejszych owoców i warzyw można moczyć je w misce z jedną łyżką sody oczyszczonej na każdy litr wody.
Pozwól im moczyć się przez piętnaście minut, a następnie dodatkowo je opłucz. Innym ciekawym sposobem na użycie sody oczyszczonej jest zrobienie domowej roboty sprayu z sody oczyszczonej i cytryny. Jest to bardzo proste. A oto składniki. Jedna łyżeczka soku z cytryny, dwie łyżeczki sody oczyszczonej, jedna szklanka wody, około dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Instrukcje. Mieszaj wszystkie składniki w misce do momentu, aż soda oczyszczona całkowicie się rozpuści. Następnie wlej roztwór do butelki z rozpylaczem i pryskaj nim produkty. Pozostaw na pięć do dziesięciu minut, a jeśli to konieczne, wyszoruj dodatkowo owoce i warzywa, aby pozbyć się najtrudniejszych do wyczyszczenia pozostałości. Następnie normalnie je spłucz. Znaliście wcześniej te sposoby na pozbycie się pestycydów z owoców? A ty jak myjesz owoce i warzywa w swoim domu? I czy zastanawiałeś się kiedyś, czym grozi zaniedbanie tej czynności? Podzielcie się opinią w komentarzu. Pozdrawiam i życzę dużo zdrowia.